Jakoś dam radę. Hej, no dzisiaj tutaj mamy kolejnego NPC-ta, siódmego NPC-ta. Wam pokażę, jak go zdobyć. 300 metrów będę, nie wiem, czy się opłaca stopować, ale troszkę właśnie mi chodzi, że tutaj jestem w słuchawkach, no i to zadanie jest, myślę, że utrudnione. Muszę co chwilę zmieniać rękę telefonu. Ale tutaj widzimy się, jak dojdę ten dystans. Ja już jestem i tutaj dochodzę do tego NPC, czy jakoś tak, NPK. Muszę tutaj do niego dojść. Ja mam trzy razy trudniejsze zadanie od was. Teraz tutaj muszę. No i chyba coś tutaj trzeba albo od niego przyjąć zadanie, albo od niego po prostu coś tam wziąć. To bierzemy sobie na przykład oto i na przykład przyjmujecie i macie, że wpis został ukończony. Widzicie? O. Ja dziękuję, a wam życzę miłego dnia.